Witam wszystkich serdecznie na takim, jakby powiedzieć, informującym i konkursowym odcinku. Jaki to będzie konkurs? Aha, widzę, że tu krowa mi uciekła. Muszę tu też y, zabezpieczyć. Dobra, do rzeczy. E, będzie konkurs na kanale. E, jaki to będzie konkurs? Konkurs będzie polegał oczywiście w Minecrafcie mm, na serwerze skyserv kropka p l. E, Jeżeli ktoś widział posty na YouTubie lub na Discordzie, na Discordzie zazwyczaj już szybciej informuję, że będzie konkurs do wygrania, będzie oczywiście dziesięć złotych. Wiem, że to malutko, ale może dla kogoś będzie, nie wiem, mm, dużą hajsem, więc to trzeba zrobić. Bardzo proste. Wystarczy wejść sobie oczywiście na e, działki. E, w, e, o, ładnie, widzę, że ktoś sobie tu ładnie budował. I zrobić najładniejszą e, działkę. Bo po prostu konkurs polega na tym, że e, polega na zbudowaniu fajnej e, budowli w działkach. E, będę oczy, e, oczywiście oceniał ja. Za pierwszą jest główna oczywiście dziesięć złotych w formie e, przelewu na S M S A, czyli to będzie po prostu ładowanie do S M S A Playa czy Orange, no i inne, inne tam, więc jeżeli będzie ktoś chciał, zapraszam do wzięcia u-, oczywiście udziału w konkursie. E, tam będzie chyba o godzinie w niedzielę o osiemnastej, Mo-, mogę się mylić, w razie czego to macie napisane na Discordzie i na YouTubie. O, widzę, że pan Kaczot po-, pozdrawia, więc też pozdrawiamy, więc co? E, a, i w razie czego, jeżeli będzie ktoś chciał, dla chętnych, sobota, e, godzina o osiemnastej, będzie event O X, chyba tak samo, e, dobrze powiedziałem, w razie czego to mówię, e, będzie napisane na Discordzie. Więc co, zapraszam serdecznie, skyserv kropka p l, będzie oczywiście link w opisie, lub przy jednym komentarzu. Dziękuję za obejrzenie i co? Życzę wam powodzenia w budowaniu jak najładniejszej działki.